Dzień dobry, dzień dobry. Przed nami zadanie drugie, które pochodzi z zawodów finałowych osiemnastego Śląskiego Konkursu Matematycznego, który odbył się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. To jest, są zawody z osiemnastego Śląskiego Konkursu Matematycznego, yy, zawody finałowe. Śląski Konkurs Matematyczny, jak sama nazwa wskazuje, odbywa się na Śląsku, w województwie śląskim tak naprawdę. Jest przeznaczony przede wszystkim dla uczniów klas pierwszych i drugich szkół ponadpodstawowych. Mogą startować także młodsze osoby, uczniowie, yy, uczniowie podstawówek, co się też całkiem regularnie zdarza. Ale nie mówmy tutaj o samym konkursie, bo to nie jest aż tak istotne, tylko spróbujmy iść od razu do treści. Zobaczcie, zadanie z teorii liczb związane z liczbami pierwszymi. Mamy wyznaczyć wszystkie pary P Q liczb pierwszych, dla których każda suma p kwadrat plus q do trzeciej, p do trzeciej plus q kwadrat, tu mam to zamienione, p plus p kwadrat plus p do trzeciej plus q plus q kwadrat plus q do trzeciej jest liczbą pierwszą. Zobaczcie, czyli p i q mają być liczbami pierwszymi i te trzy dodatkowe liczby też mają być liczbami pierwszymi. I chcemy wszystkie takie pary znaleźć. Popatrzcie, po pierwsze, no p i q są całkowicie symetryczne, prawda? Jeżeli para P Q będzie rozwiązaniem, to para Q P także będzie rozwiązaniem, prawda? Tutaj ta kolejność nie ma kompletnie znaczenia, więc jeżeli znajdziemy dwie takie różne liczby, to jak je zamienimy kolejnością, to taka para także rozwiązaniem będzie. Ale popatrzcie, jeżeli chodzi o liczby parzyste, liczby pierwsze, już myślę tutaj o parzystości, bo oczywiście o niej teraz będziemy mówili. Jeżeli chodzi o liczby pierwsze, to mamy tylko jedną parzystą i cała reszta, czyli nieskończenie wiele liczb nieparzystych. Ale zobaczcie, jak na to popatrzymy, to przede wszystkim gdyby liczby P i Q były takiej samej parzystości, czyli gdyby liczba P, liczba Q obie były parzyste, w tym przypadku oczywiście równe dwa, albo zarówno P, jak i Q były nieparzyste, co byśmy mieli? No to jak podnosimy liczbę parzystą do dowolnej potęgi, dostanę liczbę parzystą, a liczba nieparzysta do dowolnej potęgi także jest nieparzysta. To zobaczcie, to wtedy sumy p kwadrat plus q, q do trzeciej i tak, tak samo p do trzeciej plus q kwadrat byłyby tak naprawdę parzyste, bo obie byłyby sumą dwóch liczb parzystych albo dwóch liczb nieparzystych, czyli tak naprawdę dałyby liczbę parzystą, a jedyną liczbą pierwszą parzystą jest dwa, a te liczby byłyby na pewno od dwa większe, więc te przypadki nam na pewno odpadają, bo liczby, wszystkie te trzy sumy zresztą tak naprawdę, byłyby parzyste i większe od dwa, a na pewno w takim razie nie pierwsze. Co z tego wynika? Że jedna z tych liczb jest parzysta, powiedzmy sobie, ponieważ powiedzieliśmy, że są, jest to symetryczne, że P jest liczbą parzystą, a Q będzie liczbą nieparzystą, ok?
Potem oczywiście zamienimy to kolejnością. No i sprawa jest prosta. Jeżeli chodzi o liczbę parzystą, P, jeżeli P jest liczbą pierwszą i parzystą, no to nie ma wyjścia, P musi być równe dwa. Jeżeli chodzi o Q, no to tu już mamy możliwości całkiem dużo. No to musimy tutaj spróbować je zbadać, wykluczyć, yy, przyjąć te dobre i wykluczyć te złe. No zobaczcie, no to testujmy po kolei. Czyli testujmy w pierwszym przypadku, co by było, gdyby Q było równe trzy. Oczywiście przypominamy, P musi być równe dwa. No to wtedy mamy co? No P kwadrat plus Q do trzeciej, czyli P kwadrat plus Q do trzeciej, no to P kwadrat to będzie cztery plus Q do trzeciej, czyli trzy do trzeciej, czyli dwadzieścia siedem, to nam da trzydzieści jeden i to jest liczba pierwsza. Idziemy dalej. P do trzeciej plus Q kwadrat, no to będziemy mieli tak, dwa do trzeciej, czyli osiem, plus Q do drugiej, czyli trzy do drugiej, czyli dziewięć, osiem plus dziewięć daje nam siedemnaście i to także jest liczba pierwsza. No i ta najbardziej skomplikowana, czyli P plus P kwadrat plus P do trzeciej plus Q plus Q kwadrat i plus Q do trzeciej. No to policzmy, ile to będzie. To mam tak P, czyli dwa, plus P kwadrat, czyli cztery, plus P do trzeciej, czyli osiem, plus Q, czyli trzy, plus trzy do kwadratu, czyli dziewięć i plus trzy do trzeciej, czyli dwadzieścia siedem. No i spróbujmy się tutaj nie pomylić. Mamy tak, dwa plus cztery to jest sześć, plus osiem to nam da czternaście, ja to może napiszę, plus, mamy tak, trzy i dziewięć to jest dwanaście, plus dwadzieścia siedem to będzie trzydzieści dziewięć. Jak to dodamy, to zobaczcie, dostaniemy pięćdziesiąt trzy. No i pięćdziesiąt trzy, siedemnaście i trzydzieści jeden to są liczby pierwsze. Czyli zobaczcie, mamy od razu parę P równe dwa, Q równe trzy, co to oznacza, że para P, P równe trzy, Q równe dwa też będzie dobrym rozwiązaniem, czyli mamy tak, parę dwa, trzy, czyli P równe dwa i Q równe trzy, to będzie jedno rozwiązanie. No i mamy też od razu drugie rozwiązanie, Q równe dwa i P równe trzy. Możemy też tak napisać, że to jest para co? dwa, trzy i para trzy, dwa. Mamy już dwa rozwiązania, no ale pytanie, co z resztą? No i zobaczcie, będziemy chcieli pokazać, że reszta jest zła. Czyli żadna więcej para tak naprawdę, mamy tutaj jedną parę, ale tak naprawdę dwie nie będzie dobra. Zobaczcie, no ponieważ Q równe trzy było dobre, zobaczcie, jedyną liczbą pierwszą, która w dzieleniu przez trzy daje resztę zero, jest oczywiście trzy. Czyli zobaczmy, co się będzie działo z tymi liczbami w dzieleniu przez trzy. No teraz zobaczcie, jeżeli Q ma być większe od trzy, no to mamy dwie możliwości. Albo Q daje resztę jeden w dzieleniu przez trzy, czyli daje, przystaje do jeden modulo trzy, albo Q będzie nam przystawało do dwa modulo trzy, prawda? No i zobaczmy, co się będzie działo. E, no to jedziemy. No to patrzcie. No P wiemy, że jest dwa. To tutaj cały czas będzie tak samo. I teraz mamy tak. Patrzcie, P kwadrat plus Q do trzeciej. Co się podzieje z tą liczbą? No P kwadrat to jest cztery, a Q do trzeciej, to już tutaj dam od razu przystawanie, no to Q przystaje do jeden, więc modulo, więc Q do potęgi trzeciej będzie dalej przystawało do jeden, więc to będzie cztery plus jeden, czyli pięć. No pięć modulo trzy to to przystaje do dwa modulo trzy. No to nam żadnej podzielności stosownej nie dało. No to idźmy dalej. Zobaczymy, co będzie z tą drugą liczbą. Czyli mamy teraz, zobaczcie, P do trzeciej plus Q kwadrat. No to P do trzeciej to będzie osiem. Tu oczywiście mamy przystawanie. Q kwadrat, no Q przystaje do jeden, więc Q kwadrat też przystaje do jeden. Więc to nam da nam dziewięć, ale dziewięć modulo trzy przystaje do, uwaga, no zero, prawda? No i zobaczcie, co my wiemy, że gdyby Q było liczbą, która w dzieleniu przez trzy daje resztę jeden, to liczba P do trzeciej plus Q kwadrat dzieli się przez trzy, na siłą rzeczy jest większa niż trzy oczywiście. Czyli Q równe, yy, czyli wszystkie liczby pierwsze, które w dzieleniu przez trzy dają resztę jeden, są złe. No i teraz co się podzieje z tą drugą sytuacją? Będziemy szukali też tutaj problemów. Zobaczcie, znowu lecimy od pierwszej liczby. Mamy p kwadrat plus q do trzeciej. No to do czego to przystaje? No p kwadrat to jest oczywiście cztery plus, no i q do trzeciej. Q przystaje do dwa, więc q do trzeciej przystaje do dwa do trzeciej. dwa do trzeciej to jest dwa, cztery i osiem. Więc zobaczcie, cztery plus osiem to jest nic innego jak dwanaście. No i dwanaście przystaje do zera. Ja to tak w dół, przepraszam, napiszę modulo trzy. Czyli zobaczcie, gdyby liczba Q w dzieleniu przez trzy dała resztę dwa, no to liczba p kwadrat plus q do trzeciej, która jest niewątpliwie większa niż trzy, musi dzielić się przez trzy. No, czyli nie jest liczbą pierwszą tak naprawdę, no bo jest, dzieli się przez trzy, jest większa od trzy. Zobaczcie, to nam powoduje, że wszystkie liczby pierwsze nieparzyste, które dają resztę z dzielenia przez trzy inną niż zero, czyli jeden albo dwa, są niedobre. To znaczy, że P musi być dwa, bo musi być parzyste, Q musi być nieparzyste i musi w dzieleniu przez trzy dawać resztę zero, czyli musi być równe trzy, czyli jedna para to jest P równe dwa, Q równe trzy. Ponieważ jest to symetryczne, zamieniamy, czyli P równe trzy, Q równe dwa. Także są dobre. No i zobaczcie, warunki zadania spełniają tylko dwie pary, dwa, trzy i trzy, dwa. Mamy pełne rozwiązanie. Zobaczcie, czy to jest jedyny sposób rozwiązania? Z pewnością nie. Ale jest to sposób, wydaje mi się, że najkrótszy i autorom tego zadania zdecydowanie o taki sposób rozwiązania chodziło. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Zapraszam do oglądania wszystkich innych zadań z Śląskiego Konkursu Matematycznego, które możecie na tym kanale znaleźć. Ich jest z tygodnia na tydzień coraz więcej. Mamy rozwiązane wszystkie najnowsze edycje, a będę się, nagrywając te filmy, cofał do zadań coraz starszych. Oczywiście, jak będą się pojawiały kolejne edycje konkursu, będą pojawiały się kolejne, kolejne zadania, idąc do przodu. Na razie Wam dziękuję. Zapraszam do oglądania całego kanału Mat Kwadrat. No i do zobaczenia następnym razem. Dzięki. Pa, pa.